Niska efektywność produkcji, symboliczny problem PGR-ów. Jednym z najbardziej krytykowanych aspektów funkcjonowania państwowych gospodarstw rolnych była ich chroniczna niska efektywność produkcyjna. Choć PGR-y miały dostęp do znacznych areałów ziemi, sprzętu rolniczego oraz siły roboczej, ich wydajność była często dramatycznie niższa w porównaniu do gospodarstw indywidualnych. Co ciekawe, dotyczyło to również produkcji roślinnej, jak i zwierzęcej. Plony z hektara były często poniżej średniej krajowej, a zwierzęta hodowlane miały gorsze warunki i mniejsze przyrosty wagowe. Źródłem tego stanu rzeczy był system, który całkowicie eliminował naturalną motywację do pracy. W PGR-ze nikt tak naprawdę nie był właścicielem. Ziemia była państwowa, maszyny były państwowe, a zysk trafiał do centralnej kasy. Pracownicy otrzymywali pensje niezależnie od jakości swojej pracy, a ich wysiłek nie przekładał się na osobiste korzyści. Rolnictwo, które od wieków było oparte na więzi człowieka z ziemią i świadomości, że od jego zaangażowania zależy przyszłość rodziny, w PGR-ze zostało zredukowane do pracy od do, jak w fabryce tylko na polu. Do tego dochodził problem złego zarządzania. Kierownicy PGR-ów byli często mianowani przez partię, a nie wybierani na podstawie kompetencji. Brakowało nowoczesnego podejścia do planowania produkcji, stosowania nawozów czy rotacji upraw. Wiele decyzji podejmowano centralnie, bez znajomości lokalnych warunków glebowych czy klimatycznych. PGR-y nie funkcjonowały jak elastyczne przedsiębiorstwa, tylko jak trybiki w wielkiej machinie planowanej gospodarki. Efektem tego wszystkiego było marnowanie potencjału, zarówno ludzkiego, jak i naturalnego. Ziemia, która mogła rodzić dobre plony, była często źle użytkowana lub leżała odłogiem. Maszyny bywały niesprawne lub przestarzałe, a pracownicy zniechęceni i bierni. W skrajnych przypadkach nawet najprostsze prace rolnicze wykonywano niestarannie, co prowadziło do strat i obniżonej jakości produktów. Niska efektywność produkcji w PGR-ach stała się w końcu jednym z głównych powodów ich upadku po 1989 roku, gdy zniknęły państwowe dotacje i gospodarka musiała zmierzyć się z zasadami wolnego rynku, PGR-y okazały się kompletnie niekonkurencyjne. Z dnia na dzień upadły jak domek z kart, pozostawiając po sobie nie tylko zaniedbane pola, ale i społeczności, które przez lata nauczyły się żyć w systemie bez wydajności, ale też bez odpowiedzialności. Kolejnym tematem będzie brak motywacji pracowników. Praca bez sensu, praca bez celu, bez przyszłości. Jednym z fundamentalnych problemów, który podkopywał skuteczność i stabilność PGR-ów od środka, był niemal całkowity brak motywacji pracy wśród ich pracowników. W odróżnieniu od gospodarstw indywidualnych, gdzie właściciel walczył o każdą złotówkę i znał wartość każdej godziny pracy, w PGR-ze dominowało podejście: czy się stoi, czy się leży, pensja się należy. Dlaczego tak to działało? Pracownicy PGR-ów nie byli właścicielami ani ziem, ani maszyn, ani nawet pośrednio wyniku swojej pracy. Nie mieli żadnego udziału w zyskach, nie decydowali o kierunkach rozwoju gospodarstwa, nie byli nagradzani za inicjatywę ani ukarani za lenistwo.
W praktyce wystarczyło w cudzysłowie odbębnić swoje godziny, nierzadko wykonując je w sposób symboliczny lub nieskuteczny, a wynagrodzenie i tak wpływało na konto. Atmosfera pracy była często apatyczna, pozbawiona ambicji, w której dominowała postawa: robię tyle, ile muszę, żeby mnie nie zwolnili i ani grama więcej. W wielu relacjach z epoki pojawia się obraz ludzi siedzących godzinami na traktorach, które nawet się nie poruszały, albo pozorujących pracę przy hodowli zwierząt, wszystko po to, by jakoś doczekać końca zmiany. System nie premiował jakości ani zaangażowania. Innowacje czy inicjatywa były często wręcz tłumione, ponieważ stanowiły zagrożenie dla wygodnego status quo. Ktoś, kto chciał zrobić coś więcej lub lepiej, był często postrzegany <clears throat> jako podejrzany, wywyższający się, a w skrajnych przypadkach wręcz jako donosiciel próbujący wykupić się w łaski kierownika. To skutecznie demotywowało wszelkie ambicje. Co więcej, praca w PGR-ach nie dawała poczucia dumy ani sprawczości. Nie była dzielona ani rozwijana, jak w rodzinnych gospodarstwach, tylko wykonywana bo trzeba, bo inaczej nie będzie co jeść. Dla wielu ludzi była to jedna dostępna forma zatrudnienia w okolicy, co sprawiało, że traktowali ją jako przymus, a nie jako świadomy wybór. Brak motywacji prowadził też do wtórnych problemów, alkoholizacji, absencji, chronicznego spóźniania się i konfliktów personalnych. Gdy człowiek nie widzi sensu swojej pracy, przestaje go obchodzić jej jakość, a czasem przestaje też dbać o siebie i swoją przyszłość. Podsumowując, PGR stworzył system, w których ludzie mieli wykonywać ciężką, fizyczną pracę, ale odebrano im wszystkie motywacje, jakie w normalnych warunkach pchają człowieka do działania. Osobistą odpowiedzialność, poczucie sprawności, dumę z efektów oraz możliwości poprawy warunków życia. Taki model musiał w końcu runąć i tak się właśnie stało. Kolejnym tematem będzie marnotrawstwo zasobów. W PGR-ach marnotrawstwo zasobów przybierało rozmaite, często wręcz kuriozalne formy. Wyobraźcie sobie pola, na których rzadko stosowano planowane nawożenie czy ochronę roślin. Nawozy leżały niezagospodarowane w magazynach, bo nikt nie czuł się odpowiedzialny za ich dawkowanie, a środki chemiczne były zbyt drogie, by inwestować w nie w imię przyszłych korzyści. W rezultacie gleba zubożała, a plony kiepskiej jakości nie nadawały się ani na rynek, ani na paszę dla zwierząt, co powodowało konieczność dokupywania pożywienia z zewnątrz, pieniędzy, których i tak brakowało. Maszyny rolnicze, traktory, kombajny czy opryskiwacze pozostawały niejednokrotnie nieużytkowane przez długie miesiące. Gdy już ktoś je uruchomił, zdarzało się, że pracownicy nie dbali o regularne przeglądy techniczne, a drobne usterki zamieniano w poważne awarie. W efekcie sprzęt wymagał kosztownych napraw lub całkowitej wymiany, zamiast służyć do skutecznej pracy. Często zdarzało się też, że nadwyżki produkcyjne niszczono, zamiast szukać kanałów zbytu, bo zmuszałoby one PGR do skomplikowanej komunikacji z biurokracją centrali. Nie do przecenienia była również marnotrawstwo ludzkie. Przez brak jasnych procedur i kontroli pracowniczych często nie wiedzieli, co mają robić ani kiedy.
Przykładem były hektary nieużytków zarosłych chwastami, bo nikt nie zgłosił konieczności koszenia, albo stodoły pełne zboża, które pleśniało w wilgoci, podczas gdy niedaleko marnowały się sterty odpadów organicznych, które można by było przerobić na kompost. Wszystko to było efektem systemu, w którym nic nie należało do konkretnej osoby, a nie lokalnej społeczności. Państwowy charakter upraw i hodowli stwarzał iluzję, że zasoby są nieorganiczne. Państwo to zapłaci. Tymczasem to właśnie skumulowane drobne zaniedbania i nieodpowiedzialne traktowanie wyposażenia przerodziły się w gigantyczne straty finansowe i ekologiczne. A gdy przyszedł czas likwidacji PGR-ów, okazało się, że po latach rozrzutności zostały jedynie zapuszczone budynki, zniszczone maszyny i zdegradowane pola, których przywrócenie do pełnej użyteczności wymagało lat ciężkiej pracy i milionowych inwestycji. Teraz uzależnienie od państwa. Państwowe gospodarstwa rolne były od początku tworzone nie jako samowystarczalne i rynkowo konkurencyjne jednostki, ale jako część szerszego, scentralizowanego systemu gospodarczego. Sterowano odgórnie przez państwo. Oznaczało to, że ich funkcjonowanie w ogromnej mierze zależało nie od efektywnej produkcji, innowacji czy popytu rynkowego, ale od decyzji biurokratów i skali dotacji z budżetu centralnego. W praktyce PGR istniały na permanentnej kroplówce państwowych pieniędzy. Bez niej nie były w stanie przetrwać. Nie generowały zysków, wręcz przeciwnie, często były deficytowe, ale mimo to działały nadal. Państwo regularnie zasilało je środkami finansowymi, by mogły wypłacać pensje, utrzymać stada zwierząt, naprawiać maszyny czy kupować paliwo i nawozy. Była to więc sztucznie podtrzymywana działalność, niezależna od realnych wskaźników ekonomicznych, a w gospodarce wolnorynkowej taki model byłby nie do pomyślenia. Firma, która nie zarabia i nie przynosi zysków, po prostu upada. PGR natomiast funkcjonowały dalej, nawet jeśli generowały straty, bo tak trzeba, dla utrzymania zatrudnienia albo dla realizacji planu pięcioletniego. Ten rodzaj uzależnienia miał poważne konsekwencje. Pracownicy, kierownicy, a nawet całe społeczności przyzwyczaili się do tego, że państwo zawsze coś dosypie, coś załatwi, coś przymknie oko. Pojawił się swoisty nawyk bierności i oczekiwania na pomoc z zewnątrz. Nie opłacało się oszczędzać, inwestować ani rozwijać, bo system nie nagradzał za zaradność. Zdarzało się, że gospodarstwo z rozmysłem nie wykazywało zysku, bo nie zostało objęte wyższymi normami produkcji albo cięciem dotacji. Gdy w latach 90. przyszły zmiany ustrojowe i państwo przestało utrzymywać nierentowne jednostki, PGR-y runęły w wzrotnym tempie. W przeciwieństwie do prywatnych gospodarstw, które miały choćby minimalne doświadczenie w samodzielnym podejmowaniu decyzji rynkowych, PGR-y były kompletnie nieprzygotowane do działania bez odgórnego wsparcia. Nie znały rynku, nie miały kontaktów handlowych, nie potrafiły zarządzać kosztami. Były jak organizm, który całe życie był karmiony kroplówką, ale nagle musiał zacząć oddychać samodzielnie.
W rezultacie upadek PGR-ów nie był tylko końcem pewnego modelu gospodarowania, był dramatycznym szokiem dla całych społeczności, które przez dekady żyły w przekonaniu, że państwo zawsze się z nimi zaopiekuje. W krótkim czasie dziesiątki tysięcy ludzi zostało bez pracy, bez środków do życia i co najważniejsze, bez umiejętności odnalezienia się w nowej rzeczywistości. PGR-y były instytucjami, które z definicji miały funkcjonować w ramach sztywnego planu centralnego, gdzie wszelkie decyzje dotyczyły inwestycji podejmowane przez odległe biurokratyczne struktury, a nie przez osoby zarządzające bezpośrednio gospodarstwami. W praktyce oznaczało to, że inwestycje w nowoczesne technologie, maszyny czy metody upraw pojawiały się niezwykle rzadko i były mocno ograniczone. Brak elastyczności, wolności gospodarczej sprawiał, że innowacje nie były w PGR-ach motywowane ani potrzebą poprawy efektywności, ani chęcią obniżenia kosztów. W efekcie wiele gospodarstw korzystało z przestarzałego sprzętu i metod, które już dawno zostały porzucone w prywatnym rolnictwie czy w innych krajach. Maszyny psuły się częściej, a ich naprawy trwały długo, ponieważ brakowało funduszy i odpowiednich specjalistów. Inwestycje infrastrukturalne, takie jak budowa dróg, systemów irygacyjnych czy magazynów, były realizowane sporadycznie, często po długich negocjacjach i presji ze strony lokalnych społeczności. Nie istniała realna konkurencja ani bodziec do dynamicznego rozwoju. To powodowało, że PGR-y z czasem nie nadążały z zmieniającymi się warunkami rynkowymi, technologicznymi, co tylko pogłębiało ich problemy i zmniejszało konkurencyjność. Teraz przejdźmy do tematu patologii społecznych. Likwidacja PGR-ów w latach 90. była ogromnym wstrząsem nie tylko gospodarczym, ale i społecznym. Wiele tysięcy ludzi, często całych rodzin, które przez dziesięciolecia żyły i pracowały w tych gospodarstwach, zostało nagle pozbawionych pracy i źródła utrzymania. W wielu miejscowościach, gdzie PGR był głównym pracodawcą, pojawiła się fala bezrobocia, która przez lata nie miała. Brak perspektyw powodował rozpad wspólnot lokalnych i rodził wiele patologii: alkoholizm, przemoc domową, depresję i wykluczenie społeczne. Wielu byłych pracowników, nie mając dostępu do odpowiedniego wsparcia ani kwalifikacji do pracy w innych sektorach, popadło w marazm i beznadzieję. Małe miejscowości często zmieniały się w białe plamy na mapie rozwoju kraju, z zaniedbaną infrastrukturą, opuszczonymi budynkami i rosnącą przestępczością. Długotrwały brak pracy i perspektyw odbił się także na rodzinach. Dzieci dorastały w środowisku braku stabilizacji, co przekładało się na trudności edukacyjne i społeczne. W ten sposób dziedzictwo PGR-ów to nie tylko porzucone pola i budynki, ale także głębokie rany społeczne, które w wielu regionach Polski są odczuwalne do dziś. Mimo że państwowe gospodarstwa rolne często dysponowały dużymi terenami i znacznymi środkami finansowymi, infrastruktura wiejska w ich regionach była często pozostawiona własnemu losowi. Drogi lokalne, które umożliwiają transport produktów rolnych czy dojazd do pracy, pozostawały dziurawe, nieremontowane przez długie lata. Brakowało kanalizacji, wodociągów czy odpowiednich warunków sanitarnych, co w skali wielu miejscowości znacznie obniżało jakość życia mieszkańców. Powodem tego było przede wszystkim to, że PGR-y funkcjonowały jak zamknięte, samowystarczalne organizmy, skupiające się głównie na realizacji planów produkcyjnych, a nie na rozwoju lokalnej społeczności. Inwestycje w infrastrukturę traktowano jako koszty dodatkowe, które nie miały bezpośredniego przełożenia na wynik produkcji. W praktyce oznaczało to, że poprawa warunków życia mieszkańców była marginalizowana lub odkładana na dalszy plan. Skutkiem były osiedla pracownicze, często zaniedbane z niskim standardem mieszkań, słabą dostępnością usług i rozrywki, które jeszcze bardziej pogłębiały izolację mieszkańców i zniechęcały do podejmowania inicjatyw społecznych czy gospodarczych. Wiele z tych miejsc do dziś boryka się z problemami, które zaczęły się właśnie w epoce PGR-ów. Złe zarządzanie kadrowe. Kierownictwo PGR-ów często było obsadzone nie na podstawie kwalifikacji, doświadczenia czy kompetencji menedżerskich, ale z przyczyn politycznych. Stanowiska dyrektorów i innych ważnych funkcji były obsadzone przez osoby wskazane przez partyjne struktury, co miało zapewnić lojalność wobec władz, a nie efektywne zarządzanie. To prowadziło do licznych problemów. Osoby zarządzające często nie miały odpowiedniej wiedzy z zakresu rolnictwa, ekonomii czy organizacji pracy, co przekładało się na błędne decyzje, marnotrawstwo zasobów i brak rozwoju. Pracownicy czuli, że kierownictwo nie dba o realne potrzeby gospodarstwa, a nie o dobro zespołu, lecz o realizację politycznych celów i zachowanie stanowisk. Dodatkowo takie zarządzanie tworzyło atmosferę braku zaufania i obawy. Krytyka czy proponowanie zmian były postrzegane jako zagrożenie, a nie konstruktywna inicjatywa. W efekcie wiele problemów rosło latami, niekiedy wręcz tuszowanym przez kierownictwo, które bardziej dbało o swój wizerunek niż o rzeczywistą poprawę sytuacji. PGR-y często funkcjonowały niczym oddzielne enklawy, zarówno geograficzne, jak i społecznie. Wiele z nich znajdowało się na peryferiach wsi czy małych miasteczkach, gdzie życie toczyło się według własnych, zamkniętych reguł. Osiedla pracownicze były odseparowane od reszty społeczności, a mieszkańcy PGR-ów rzadko integrowali się z lokalną ludnością. Ta izolacja miała wielowymiarowy charakter. Z jednej strony wynikała z faktu, że PGR był dużym, scentralizowanym zakładem pracy, z własnymi strukturami socjalnymi, szkołami, sklepami, klubami. Z drugiej strony było to także efektem społecznego wykluczenia. Pracownicy PGR często byli postrzegani przez mieszkańców innych miejscowości jako w cudzysłowie inni, a czasem nawet z podejrzliwością czy dystansem. Brak kontaktów, wymiany kulturowej i wspólnych inicjatyw powodował, że mieszkańcy PGR-ów byli zamknięci w swoim świecie, często nieświadomi szerszych trendów społecznych czy kulturalnych. To prowadziło do ograniczonego rozwoju osobistego i społecznego, a także utrudniało adaptację do zmian, które nastąpiły po transformacji ustrojowej. I teraz ostatni temat to problemy środowiskowe. Działalność PGR-ów pozostawiła po sobie trwały ślad środowiskowy. Ze względu na brak odpowiedniej gospodarki rolnej, nadmierne eksploatowanie ziemi, stosowanie przestarzałych i często niekontrolowanych środków chemicznych oraz niewłaściwe zarządzanie odpadami, wiele terenów rolnych uległo degradacji. Nieodpowiednia uprawa prowadziła do wyjałowienia gleby, a zaniedbanie systemy melioracyjne powodowały zalewanie lub odwodnienie, czyli suszę. W wielu miejscach powstały też składowiska odpadów rolniczych i chemicznych, które zanieczyszczały wody gruntowe i powodowały problemy zdrowotne w lokalnych społecznościach. Brak świadomości ekologicznej i motywacji do dbania o środowisko Sprawił, że skutki tych zaniedbań odczuwane są do dziś. Wymagają kosztownych działań rekultywacyjnych, inwestycji, aby przywrócić ziemię do stanu użyteczności.